Witajcie, z tej strony Ponguj, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem córki Williama. Tak, długo teorii nie było, prawda? Sama dziewczynka okazuje się być dosyć istotną postacią w całej fabule, także przydałby się zrobić o niej odcinek. Zapraszam do oglądania. Ogólnie dziewczynka, o której mowa, córka Williama, jest dosyć istotna z samego faktu, że jest ona córką mordercy. Nie wiemy o niej zbyt dużo. Pojawiła się dopiero w Sister Location, nigdy wcześniej, ani razu. Mimo wszystko była ona w pewien sposób zasugerowana w grze. We FNAF 4 mamy pokój dziewczynki, który najprawdopodobniej należy właśnie do niej, ale też inne, głębiej ukryte powiązania. Jak gra nam wyjaśnia, jest ona córką Williama, a sam mężczyzna zrobił specjalnie dla niej animatronika Baby. Problem polegał na tym, że obiecał jedno, a jednak wykorzystał mimo wszystko tego swojego robota, także do swoich celów zmienił go w maszynę do zabijania, której używał do porywania, zabijania dzieci, coś tego typu. Ostatecznie z tego powodu nie pozwalał córce do niego podejść. No i jak to dzieci, dziewczynka nie posłuchała go, zrobiła swoje, podeszła, została zabita. Ostatecznie nawiedza któregoś animatronika w Sister Location. To jest trochę skomplikowany temat, którego konkretnie. Wiemy tyle, że na pewno ostatecznie na końcu była ona Ennardem. Czy nawiedziła wcześniej Baby, Ballorę, czy może od początku była jakimś innym nieznanym animatronikiem, prawdopodobnie nawet sprężynowym strojem z nocy czwartej. Ostatecznie jest ona Ennardem i to jest ważne. Kanonicznie zaciąga ona swojego brata, Mike'a, do scooping roomu, po czym otwiera jego brzuch za pomocą scoopera i trafia do środka, dzięki czemu ucieka z lokacji, jak pokazują też minigry. Tak powstaje też purpurowy. Co się dzieje z nią dalej, nie wiadomo. Uważam jednak, że córka Williama jest Golden Freddym. Ma to sporo sensu i ogólnie masa różnych rzeczy zdaje się łączyć, patrząc z tego punktu widzenia. Niektóre połączenia w dzisiejszym odcinku mogą być dosyć skomplikowane i mogą nawet brzmieć jak trochę wzięte z kosmosu, nie wiem, zobaczy się. Uważam jednak, że ta teoria, a przynajmniej jej fragmenty powinny zostać głębiej przemyślane, naprawdę są godne uwagi, naprawdę mają bardzo dużo sensu. Pierwsze, o czym się zajmiemy, to dlaczego dziewczynka miałaby być Golden Freddy. Nie zaczynamy chronologicznie, ponieważ gdybyśmy tak zrobili, to mówię, brzmiałoby to dosyć naciąganie. Najpierw trzeba zająć się tym konkretnym tematem, dlaczego według mnie córka Aftona jest Golden Freddy. Mając coś takiego, znacznie łatwiej będzie zrozumieć całą resztę. Powiązań pomiędzy tą dwójką jest parę i zdaje mi się, że już zdołałem o nich wcześniej powiedzieć w poprzednich odcinkach, ale przypomnijmy sobie. We FNAF 1 przy pojawieniu się Golden Freddy'ego mamy śmiech dziewczynki, sugerując, że jakaś dziewczynka nawiedza tego animatronika, miałby więc sens, żeby to była właśnie bardzo istotna dziewczynka z Sister Location, zasugerowana już wcześniej tam w czwórce. Poza tym, jak już gra wyjaśni nam trochę więcej na jej temat, Mamy tajemnicze It's Me, to ja w jedynce. Ta kwestia jest o tyle bardziej istotna, kiedy w Sister Location poznajemy Michaela Aftona, który jest właśnie bratem dziewczynki. Zakładając, że Mike Schmidt to właśnie ten Michael, ma to sporo sensu, żeby te słowa kierowane były do jej brata, czy też po prostu do kogoś bliskiego. Mówiąc to ja, mówi tak naprawdę to ja bracie. Ciekawym faktem jest też to, że Golden Freddy na dobrą sprawę nie atakuje tego Mike'a. Na dobrą sprawę nie wiem, co się konkretnie dzieje, jest crash gry, pojawia się Golden Freddy, ale jest to niewyjaśnione zbytnio. Poza tym bardzo podoba mi się w tym miejscu poza Baby. Od nocy czwartej ta dziewczynka mówi nam, że umie udawać, a żeby było więcej, w ostatniej nocy poza Baby bardzo, bardzo silnie przypomina Golden Freddy'ego. Tak pieruńsko mocno, że naprawdę nie wiem. Z tego co wiemy, Michael uwolnił swoją siostrę z lokacji, w której była uwięziona, ale jednak to nie było wystarczająco. Wciąż była ona uwięziona w częściach animatronika i dodatkowo mówiąc o sytuacji ze Springtrapem, Michael mówi, że musiał ją wciąż uratować, że to co zrobił wcześniej nie zdał egzaminu. Tak więc musiała się ona jeszcze w jakiś sposób pojawić w fabule, a Happiest Day wygląda idealnie na coś takiego. Naprawdę, fabuła ma dużo więcej sensu, jeśli finalna minigierka FNAF 3, czyli Happiest Day, jest skierowana właśnie do tej dziewczynki, która jest siostrą Springtrapa, córką mordercy, no i uważam, że marionetka to ugryziony dzieciak, więc prawdopodobnie też siostrą marionetki. Praktycznie cała rodzina Aftona, poza tym ojcem, pojawia się w Happiest Day, pojawia się we FNAF trójce i takie połączenie byłoby bardzo interesujące. Tak więc parę rzeczy zdaje się łączyć jedno z drugim. Ma to sens, żeby siostra była właśnie Golden Freddy. No ale jakby to wyglądało? Wiemy tyle, że ta dziewczynka była Ennardem i <laughs> niewiele więcej. Żeby była ona Golden Freddy, po pierwsze musi być powiązana z morderstwami, musi być jedną z ofiar z którejś piątki, a po drugie musi w jakiś sposób nawiedzić tego złotego Freddy'ego, więc pytanie polega na tym, jak to powiązać w całość. No i tutaj właśnie wchodzi incydent z gazet. Od razu mówię, że może to brzmi na trochę naciągane, ale wciąż pracuję nad tą teorią. Według mnie dziewczynka jest jedną z piątki ofiar, o których mowa w tym incydencie. Tylko w jaki sposób? Z tego co wiemy, dziewczynkę zabiła Baby. Nie była ona zabita w lokacji Freddy's. Nie ma z nim żadnego związku. Dlatego gdzie tutaj jakiekolwiek powiązanie? I to jest tutaj właśnie dosyć ciekawy scenariusz. Pomyślmy, co się stało, gdy ta dziewczynka zginęła. Co stało się z Williamem, jej ojcem? No bo znalazł się w dosyć ciężkiej sytuacji, jak niby ma teraz wyjaśnić, co stało się z jego córką? Może powiedzieć, że po prostu zaginęła, pójść na łatwiznę, ale to byłby dosyć spory problem dla niego, ponieważ policja zacznie grzebać, może wejść do jego lokacji, może odkryć, co działo się w tej jego lokacji, mogą odkryć animatroniki, jego eksperymenty, wszystko. Był w naprawdę ciężkiej sytuacji.
Wierzę, że ma to związek właśnie z incydentem z gazet. Według mnie William zabił tam czwórkę dzieci tylko po to, żeby powiedzieć, że tego samego dnia w tej okolicy zaginęła jego córka. No i pozamiatane. Jest to dosyć cwany plan. Zabija dwójkę dzieci, zaciągając ich do safe roomu i dwóch innych w zupełnie innych, nieznanych nam okolicznościach, może nawet poza lokacją. Możliwe, że morderca po prostu zabrał dwójkę dzieci z podwórka i je zabił. W ten sposób plan jest bezbłędny. Mamy mordercę, który zabił parę różnych dzieci w różny sposób w tej okolicy, więc może z łatwością powiedzieć, że jest rodzicem jednego z zaginionych dzieci, chociaż tak się nie stało. Znaczy niby jest ojcem martwego dziecka, ale nie ma żadnego związku z tym miejscem, z tą sytuacją. Drugie pytanie polega jednak na tym, jak Ennard stał się Golden Freddym. Jak nam zakończenie Custom Nighta pokazuje, Ennard znajdował się w ciele Michaela, po czym po prostu z niego wyszedł, opuścił go, był wolny, odszedł. Ale nie był to koniec problemów, ta postać wciąż była istotna, jako że wciąż Michael musiał ją uratować. Jako randomowe części Ennarda, dziewczynka może być dosłownie i bez wyjątków wszędzie. Na przykład mogła schować się w którymś z animatroników, zwłaszcza w jednym z niedziałających, w Golden Freddym. To jest bardzo ciekawe z paru punktów widzenia do przemyślenia, naprawdę. Jak już mówiłem, podobieństwa pomiędzy ich pozami są bardzo podobne. W tym miejscu części Ennarda nie do końca nawiedzają Golden Freddy'ego, jedynie znajdują się wewnątrz, chowają się, dlatego też mogłoby to wyjaśnić, dlaczego Golden Freddy się nie rusza. Wracając jeszcze do tego, że Golden Freddy jest osobną postacią, główna czwórka zginęła gdzie indziej, więc ma to ogromny sens w porównaniu do minigry Give Gifts, Give Life. Marionetka daje prezenty i maski czwórce dzieci. Piąte z nich jest osobne, piąte z nich pojawia się ostatnie, jakby było zupełnie kimś innym, jakby zginęło w całkowicie innym miejscu. I właśnie tak się dzieje z dziewczynką z Sister Location. Problem polega jednak na tym, że nie jest to jakiś pewniak. Taki scenariusz jest możliwy, jednak nie ma na niego wystarczająco argumentów. Jedynym argumentem, który ja w tej chwili mogę przytoczyć, to to, że jak na ten moment to jedyny możliwy scenariusz, jaki widzę. No bo załóżmy, że tak nie jest. Załóżmy, że nic, co tu powiedziałem, nie ma sensu. Nawet jeśli wciąż uważam, że jest dużo argumentów kierujących w stronę tego, że siostra była Golden Freddym. Powiedziałem już o nich wcześniej. To tutaj to możliwe wyjaśnienie, jak to się mogło stać, jak wiąże się ona z innymi ofiarami. Na czasy FNAF 4, kiedy Scott powiedział, że historia jest kompletna, nie było Ennarda, nie było wyjątkowej, specjalnej śmierci, mieliśmy tylko pusty pokój po dziewczynce, sugerujący jej istnienie, sugerujący, że coś się z nią stało. Wiemy tyle, że jej nie ma. Teraz Scott rozwija historię tej dziewczynki. Tworzy Ennarda, którego ona nawiedziła w jakiejś wcześniejszej fazie historii i robi to w taki sposób, że wciąż daje tej dziewczynce możliwość na nawiedzenie Golden Freddy'ego. Ta historia ma swój początek i koniec, gdzie nie do końca znamy daty, ale idzie to zmieścić w taki sposób, żeby ta teoria miała sens.
Więc mnie osobiście bardzo podoba się ta historia, nawet jeśli się mylę, nawet jeśli nie jest prawdziwa. Ciągnie ona za sobą dużo następnych rzeczy. Ogólnie nie uważam, że William morduje tylko dlatego, że jego córka zaginęła, że próbuje jakoś z tego uciec zabijając. No, nie zgadzam się z tym, bo dlaczego jego córka w ogóle zginęła? Stało się to z winy morderczych animatroników, które sam William stworzył z niezbyt przyjaznymi intencjami. Wciąż też uważam, że minigry Go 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 czy minigra Take Cake wydarzyły się wcześniej, że mówią o dzieciach, które zginęły z ręki Williama, zanim to wszystko się zaczęło, przed wypadkiem. Mogę się mylić, ale na ten moment tak właśnie uważam. Teraz, kiedy William pojawia się w trudnej sytuacji i musi jakoś wylizać się z sytuacji z zaginięciem jego córki, robi to, na czym już się dobrze zna, na zabijaniu dzieci. Nie są to jego pierwsze ofiary. Uważam jednak, że to tutaj stworzyło dosyć duży ciąg wydarzeń, jedno za drugim, które zgodnie z tą teorią prowadzą już do samego końca fabuły FNAFa. To, że William był mordercą, jego lokacja i eksperymenty i wszystko, to jedynie tło, w którym się wszystko dzieje. Prawdziwa akcja zaczyna się, gdy dziewczynka umiera i wtedy już jedno za drugim dosłownie wszystko ciągnie się już do końca. Jak już sobie powiedzieliśmy, William zabił czwórkę dzieci, żeby ukryć przed nimi zaginięcie swojej córki. Ale co stało się dalej? Nie spoczął w tym miejscu na laurach, szukał swojej córki. Michael mówił, że został przez niego wysłany. Jak mogłoby to ostatecznie wyglądać? Chronologicznie wygląda na tym to, że śmierć dziewczynki i pozostałej czwórki dzieci działa się w okolicy otwarcia Circus Baby's Pizza World. Ostatecznie lokacja nigdy nie została otwarta. Wmawiano, że z powodu wycieku gazu. Animatroniki zostały wywiezione i zniknęły na jakiś czas. Przeniesiono je do podziemnej części Fredbearsów, prawdopodobnie już zamkniętych. Jak wiemy, było tam wielu nocnych techników przed Mike'iem. On sam był prawdopodobnie ostatnim z nich, patrząc na zniknięcie robotów w tym czasie. Kiedy tam wszedł, uwolnił swoją siostrę, która była ennardem, ale to nie było wszystko. Uwolnił ją jedynie z lokacji, jednak wciąż była ona uwięziona w częściach animatronika. Zadaniem ojca i syna wciąż było odnaleźć ją i uwolnić. Stąd przechodzimy do FNAF 2. W tym miejscu pojawia się morderca, w tym miejscu ginie następna piątka dzieci. Kiedyś uważałem, że morderca jest pierwszym stróżem nocnym, a trzeci, Fritz Smith, nawiązuje do jego prawdziwego nazwiska. Nawiązuje Fritzem do Fitzgeralda, Smithem do Szmyda. Że Mike jest mordercą. W tym momencie wygląda to trochę inaczej. Wciąż uważam, że pierwszym stróżem nocnym jest morderca. William pojawił się jako stróż nocny, zabił piątkę dzieci, przeniósł się na dzienną zmianę i grzebał przy animatronikach. Szukał swojej córki. Fritz Smith w tym momencie najprawdopodobniej jest samym Mike'iem. Pomagał ojcu, ale jedynie jako pomoc, jedynie z boku, jedynie zniszczył animatroniki. Właśnie zastanawiało mnie to zawsze, jak wytłumaczyć, że i pierwszy, i trzeci stróż oboje pasowali mi na tego mordercę. Byłem całkowicie pewny, że pierwszy z nich jest mordercą, a trzeci było to dziwne. Zachował się dosłownie identycznie jak Mike, ale jednak nie mógł być tym samym gościem, który był pierwszym stróżem.
Ma to sens, żeby Fritz współpracował z Williamem i wiedząc o koncepcji ojciec-syn, ma to bardzo dużo sensu. Bardzo możliwe, że zabójstwo następnych dzieci tutaj miało miejsce po to, żeby dać Williamowi więcej przestrzeni w poszukiwaniu córki, żeby wywołać jakoś ofiary, zachęcić je do pokazania się czy coś w tym stylu. To morderstwo dzieje się już właśnie ze względu na tą córkę. William, szukając jej, rozglądał się po lokacji, podczas gdy animatroniki, widząc go łażącego dookoła, stawały się coraz bardziej agresywne. Prawdopodobnie uważał, że morderca znajduje się w lokacji i w dzień, i w nocy, że on jest stróżem nocnym, bo wcześniej był, no nie? Nie wiedzą, czy stróż nocny został zmieniony, bo zawsze jak go widzą, to widzą go jedynie w masce. Dlatego też atakowali Jeremiego. Ostatecznie William odnalazł swoją córkę. Gdzie ona była? W Golden Freddym. Phone Guy mówi szóstej nocy, że ktoś grzebał przy animatroniku, ktoś go użył, przez co żaden z animatroników nie zachowuje się już normalnie. Wierzę, że odnalazł ją, ale nie udało mu się jej uwolnić, nie udało mu się jej wyciągnąć. Albo został złapany przez animatroniki, przez co przeszkodziły mu tutaj i musiał uciekać, albo jego własna córka nie zamierzała pójść z nim, wiedząc co zrobił, nie chciała po prostu. Obie możliwości są prawdopodobne. W tym momencie William wie już, gdzie jest ta córka. Wie niestety też, że nie uda mu się wyciągnąć jej z lokacji, więc co można zrobić? Ostatecznie Mike rozwala animatroniki. Pojawia się na nocnej zmianie, grzebie przy nich. I tutaj robi to dopiero po raz pierwszy. Ogólnie nie był to powód, dla którego zamknięto lokację. Gazeta nas o tym informująca pojawiła się wcześniej, jednak zrobili to. Ostatecznie Mike pojawia się później, w lokacji z FNAF 1, która jest, jak ja cały czas uważam, po prostu jeszcze nie otworzona. Lokacja wygląda źle, animatroniki wyglądają dobrze. To jedynie magazyn na ten moment. Sądzę, że firma po prostu szuka jakiegoś lepszego lokalu, który nie byłby okryty złą sławą jak ten tutaj. Tymczasem Mike, zgodnie ze słowami ojca, który wiedział, gdzie jest dziewczynka, wszedł do lokacji, zniszczył animatroniki i odnalazł swoją siostrę. Teoretycznie mówiłem, że ukryła się w Golden Freddym, ale złotego tutaj nie ma, więc jak to wyjaśnić? Ogólnie opcje są dwie, albo części znajdowały się pomiędzy różnymi animatronikami i tutaj trochę to wyjaśnię, dlaczego Mike rozwalił je wszystkie, albo dziewczynka zamieniła jeden złoty strój na drugi. W nowej lokacji, nie mając znowu żadnego stroju, musiał gdzieś się ukryć i tym razem wybrała złotego Boniego, który, uwaga, też jest ułożony w tej typowej dla Golden Freddy'ego pozycji. <laughs> Jak kurczę wszyscy. Raczej nie sądzę, żeby Michael wszedł do stroju, w którym znajdowały się części Ennarda. Zdaje się, że zdołał je do tej pory wyciągnąć. Chociaż mogę się mylić, nie wiem, ale jak mówię, nie sądzę, żeby tam zostały na ten moment. W skrócie, wszystkie te wydarzenia po kolei wydarzyły się tylko ze względu na tą dziewczynkę. William razem z synem poszukiwał jej po tym, jak uciekła z podziemnej lokacji i tak poprzez FNAF 2 dotarli tutaj, gdzie został Springtrapem. Resztę historii mniej więcej znamy.
Mike ginie w Springtrapie, nawiedza go, po czym wszystkie ofiary, które pozostały, czekają na Happy's Day. Dzień dla Golden Freddy'ego. Dla dziecka, który jako jedyny nie pała zemstą do mordercy. Mimo wszystko to jest jego córka, która też zginęła przez całkowity przypadek. Teoretycznie z winy tego ojca, który zrobił te roboty, a jednak ona jedna ma powody, żeby mu w ten sposób, w jakiś sposób wybaczyć i to z różnych powodów, przynajmniej z tego, że zakazywał jej się zbliżyć, martwił się o nią, nie chciał, żeby zginęła. W temacie tej dziewczynki jest też jedna ostatnia postać o pozie Golden Freddy'ego, ale to już historia na inny odcinek. Więc cóż, tak mniej więcej wygląda cała historia. Ja rzeczywiście wierzę, że ta córka, dziewczynka z Sister Location, zostaje się Golden Freddym i choć historia tłumacząca, jak dokładnie to wyglądało, może wydawać się trochę naciągana i nieuargumentowana, pokazuje ona, że jest to możliwe, że jest szansa, że to nie jest jakieś wzięte z kosmosu, że nie ma żadnego prawa ta dziewczynka przenieść się z Ennarda do Golden Freddy'ego. Nie. Ma całkowicie na to szansę, ma całkowicie możliwość. I naprawdę wierzę, że jedynym argumentem, którego w tym momencie potrzebujemy, jest powiązanie pomiędzy Baby a Golden Freddym. To wyjaśnienie ma dużo sensu. Wiele elementów FNAFa jest dzięki temu wyjaśnione. Czym jest ostatecznie Golden Freddy, dlaczego jest taki ważny, dlaczego potrzebujemy Happy's Day. Naprawdę wierzę, że to jest rozwiązanie i to Scott właśnie zaplanował. I to już <laughs> dawno. Co jeszcze trzeba przedyskutować, to ten sam temat, tylko z perspektywy gier od FNAF 1 do 4 i zamierzam parę różnych tematów omówić z tego punktu widzenia. Ten odcinek i tak jest już dosyć długi, a morał z niego to to, że córka Aftona to Golden Freddy. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do właśnie skomentowania tej teorii, ocenienia, podania własnych przemyśleń na jej temat, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie, może macie jakiś inny dodatkowy argument, który albo obala moją teorię, albo wręcz w przeciwną stronę coś, czego nie zauważyłem, co popiera. Nie wiem. Zobaczymy. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.